Witajcie! Znajdujemy się dzisiaj na warszawskiej Białołęce w budynku zlokalizowanym przy ulicy Dionizosa. A ja zaprezentuję Wam trzypokojowe mieszkanie położone na czwartym piętrze w budynku z 2021 roku. Zapraszam do zwiedzania. Do mieszkania wchodzimy przez szeroki przedpokój. Umiejscowiono w nim dużą szafę. Na lewo od wejścia salon połączony z kuchnią. W kuchni lodówka z zamrażalnikiem, kuchenka z piekarnikiem, czajnik elektryczny. W salonie dwa stylowe fotele. Aktualnie mniejsza sypialnia urządzona na bawialnię. Główna sypialnia jest bardzo przestronna. Wyposażono ją w dużą szafę. Łazienka w pełni wyposażona. Prysznic, pralka, umywalka, WC. Budynek oddano do użytkowania w 2021 roku. Jeżeli spodobało Ci się to mieszkanie, nie zwlekaj. Umów prezentację jeszcze dziś.